Witam serdecznie na kolejnym odcinku tysiąc tam ileś dni do Exitu. Sobie zobaczycie na planszy, ile tam jest. I teraz jest taki temat. Nasz prezydent elekt, czy Unia y, może się zmienić, czy się powinna zmienić? I prezydent nasz elekt, z całym dla niego szacunkiem, powiedział, że Unia Europejska musi się, musi się zmienić. Unia, przepraszam. Unia Europejska musi się zmienić. I teraz powiem wam tak, rys historyczny. Ja piętnaście lat żyłem w komunie i ciągle było tak, nowe pomysły, nowe K C, plenum, plen, plenum plenarne, coś, posiedzenie plenarne, przepraszam, posiedzenie plenarne Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, co jakiś czas zmiana tego wodza, wódz po prostu za, nigdy nie odchodził, bo źle rządził, tylko zawsze odchodził ze, ze względu na stan zdrowia, nie? Właśnie coś było takiego, że się robiło gorąco, były jakieś strajki, jakieś zamieszania, to robili naród w ten sposób, że po prostu mówili, że się zmienią, mówili, że dadzą nowego szefa. A jak żeśmy pogonili to całe towarzystwo, ten cały system socjalistyczny z tym naszym wielkim bratem z zachodu, z Berlina, przepraszam, wielkim bratem ze wschodu, z Moskwy, nie? To po prostu ja zobaczyłem z, z miesiąca na miesiąc, że nasze państwo się rozwija. I teraz, czy Unia Europejska, prezydent elekt sugeruje, że Unia Europejska powinna się zmienić? Chyba ma na myśli to, że na początku żeśmy Unii, do Unii wstępowali, to nie było miliona przepisów ograniczających. Amerykanie robią, mówią taki dowcip, że e, Amerykanie wymyślają, znaczy mają spółki nowych technologii, Silicon Valley, jest to takie miejsce, gdzie bardzo dużo ich jest. Chińczycy kopiują, a, a, a Europejczycy, Unia Europejska tego zabrania. Specjaliści od tworzenia przepisów i od zabraniania, więc czy ta Unia Europejska się zmieni i po prostu, i czy ta Unia Europejska się zmieni, jest potencjał i czy w ogóle się zmieni. Ja uważam, że wyrzucić to trzeba wszystko na zbity ryj, ewentualnie usunąć Niemcy z Unii Europejskiej na jakieś dwadzieścia lat, wtedy może by się coś zmieniło tych wszystkich. W czym jest dobra, w czym jest problem z tymi urzędnikami? Ci urzędnicy, oni w tej chwili tworzą przepisy, które okazuje się, że byliśmy potęgą, bo koło mnie produkują i kolega chciał się zatrudnić w produkcji akumulatorów do samochodów elektrycznych. Chyba do Tesli, ale do tych niemieckich też. I po prostu we Wrocławiu były takie zakłady, które to robiły. I Unia Europejska wydała takie przepisy jak o śladzie węglowym i się okazało, że nasza energia jest brudna z węgla, akumulatory wymagają dużo energii i po prostu duże, dużo energii i dostały takie jakby, miały duży ślad węglowy w Polsce, ale w Niemczech, gdzie oni z węgla brunatnego pędzą i tak dalej, ale mają też jakieś O Z E, to nie miały tego śladu węglowego i te fabryki jedna po drugiej, na skutek tych decyzji Unii Europejskiej, jedna po drugiej, po prostu bardziej opłaca się w Niemczech te akumulatory produkować, bo tam mają mniejszy ślad węglowy, nie? Już o śladzie węglowym i globalnym y, ociepleniu i, i wpływie antropomorficznym na tego to wam mówię, że to jest wszystko wymysł, nie ma podstaw naukowych. Czyli generalnie oni stwarzają takie przepisy, że wszyscy tracą, a Niemcy zyskują, nie? To się śmieją Niemcy, że Że grali i opisują, że drużyny mają po prostu, że mniejszość jest Niemców i są Turcy, Polacy i tak dalej, oni zawsze wygrywają. Czyli grają na przykład Turcy z Polakami się śmiali, a Niemcy wygrywają, bo w tureckiej drużynie było dużo Polaków i dużo Turków. Czyli Unia Europejska tworzy takie przepisy, to są dużo, osiemdziesiąt procent urzędników, które różnicują coś, że na przykład drzewa wciągają więcej dwutlenku węgla w Niemczech, a w Polsce mniej. Ja powiem tak, że nie widzę tutaj, żeby jakiejś magii takiej, żeby drzewa dwa razy u nich rosły szybciej, nie widzę różnicy, ale Unia Europejska to widzi. I oni są zrobieni do czegoś takiego i tak funkcjonują, i tak się nauczyli, i oni są od tego specjalistami. Czy oni mogą się zmienić? Teraz jest taka sytuacja, sprowadzę to do parteru, do mojego doświadczenia, że pracowałem w bardzo fajną robotę, mieliśmy kilka miesięcy w takiej ekipie, że był, było nas dwóch, elektryk, elektryk, no i był trzeci, to był taki tłumacz. Tłuk taki, no po prostu umie bardzo dobrze niemiecki, bo szprachał tam z szefem, się uśmiechał, ha, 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 hi, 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 gadki jakieś o czymś rozmawiał, ale jak miał coś zrobić z elektryki, to my, on coś tam gada albo bierze się za robotę, a my z kolegą żeśmy patrzyli i tylko tak, nie, to się nie dzieje naprawdę, nie? Bo, czyli nasza firma wysyłała trzech ludzi i jeden, żeby gadał po niemiecku, nie? I ten, co gadał, w ogóle nie miał pojęcia o tym po prostu, jak robić elektrykę. I teraz jest tak, że budowa się zakończyła, kolega poszedł w jedną stronę, ja w trzecią, a ten tłumacz, też elektryk, robił robotę, ale przy nas, to poszedł w trzecią stronę, nie? I się okazało, że popracował gdzieś daleko, naprawdę to, to bardzo daleko pojechał, bo on pojechał na tą zachodnią stronę blisko Holandii, na przykład do Hamburga, to jest kupa kilometrów, około tysiąca, nie? Pojechał i popracował trzy dni, bo w środę powiedzieli, żeby ich sobie zabrać. Znaczy u nas jest tak, że Niemcy jak w środę mogą cię zwolnić, w środę, do środy muszą powiedzieć, że ale to jest od następnego tygodnia, więc oni musieli to powiedzieć, Niemcy już musieli to stwierdzić po jego robocie, że już w poniedziałek musieli stwierdzić, że on się do roboty nie nadaje i chyba najszybciej po trzech dniach można się kogoś wyzbyć, nie? I to jest ewidentnie z powodu tego, że, że się na, nie nadaje, bo on właśnie napisał, że o, pojechali tyle kilometrów, musieli wracać, trzy dni popracowali, to nie ma najmniejszego sensu, nie? I teraz, czyli tak, my, którzy nie znamy niemieckiego, o, teraz właśnie był feedback z mojej, z tej firmy, że ja naprawdę nie znam niemieckiego, ale kumaty jestem, widzę co robić, jak mi się pokaże, to ja to robię, bo ja wiem jak to robić, nie? I teraz, czy się ja z kolegą elektrykiem możemy robić robotę, tak? I dajemy sobie radę, a ten jeden się nie zmieni, bo on po prostu się na tym nie zna. On funkcjonował tylko z nami i się, on się nie zmieni. On zresztą jak z nami funkcjonował, to było trzy razy mu trzeba po-, powtarzać, kląć i go naginać. On się... I wszyscy ci urzędnicy z Unii Europejskiej, łącznie z kierownictwem, na czym oni się znają? Oni znają się tak, tak ograniczyć, zmienić przepisy, żeby w Polsce się nie opłacało, w Niemczech się opłacało. Mówię, zielony ślad, nie, ślad węglowy to się nazywa. Cudowna sprawa, nie wiem, czy o tym słyszeliście, że wszystko ma ślad węglowy i generalnie zasada jest taka, że w Niemczech nie ma tego śladu węglowego, nie?
Mówię różne rzeczy, że na przykład kopalnie niemieckie wydalają metanu dziesięć razy mniej, mniej niż nasze, bo w kopalni się wydziela metan, tak po prostu spod ziemi wychodzi. Tak to jest. I u nas dziesięć razy więcej i jest od razu ślad, ślad ten metanowy dodają podatek w naszych kopalniach, nie, do naszego węgla i dlatego my mamy brudną produkcję, a Niemcy mają czystą. I to są specjaliści od takiego majchlowania w papierach i robienia tak, żeby Niemcy zawsze wygrywali, nie? I to majchlowanie w... A, jeszcze jedna dobra rzecz, to mówiłem wam taki przypadek, że było jakieś głosowanie w Unii Europejskiej i ono wiadomo było, że będzie przegrane przez Brukselkę, przez panią von der Leyen, dlatego że rządy wypowiedziały swoje stanowiska i z głosów wynikało, że von der Leyen przegra. Przyjechali ci wszyscy głosować ministrowie i minister ze Szwajcarii zagłosowała przeciwnie do stanowiska rządu, które było jawnie ogłoszone jako wykładnia. Czyli w, po prostu sprzeniewierzyła się dobru swojego kraju. Na tym to polega. Nie wiem, co jej tam dali, czy pieniążki posunęli, czy może pokazali jej zdjęcia e, jakieś intymne z pokoju z czytania pana Tadeusza, czy nie wiem, co oni tam czytają, ale to ten pan, który z nią był, to nie był mąż, na przykład ona miała męża. Czy coś takiego zrobili, że ona po prostu sprzeniewierzyła się swojemu krajowi. I w tym jest dobra Unia Europejska, żeby wziąć pieniądze od lobbystów. U nas na przykład yy, pierwsza ustawa wiatrakowa to się w stemplu cyfrowym, bo jest taki stempel w dokumentach, ja pracowałem w dokumentach w Wordzie, to są takie stemple, że każde zdanie może stwierdzić, kto popoprawiał i kiedy, nie? Jeżeli to, to funkcję aktywujesz, ona normalnie jest nieaktywna, nie? I po prostu wyszło, że u lobbystów była ustawa robiona i po prostu przekazana do jakiejś grupy posłów i zaproponowana przez nich, a stempel cyfrowy był z, z kancelarii prawnej, która po prostu wspiera, jest kancelarią prawną zatrudnianą przez wiatrakowców do różnych rzeczy, nie? Żeby teren wywalczać, odwracać jakieś polecenia sądu, zmuszać ludzi, żeby na danym terenie przyjmowali te wiatraki. Po prostu taka, taka tego. Czyli Unia Europejska jest dobra w tym, żeby zabronić w Polsce yy, w, zrobić po prostu, przenieść do Niemiec produkcję, tak, bo to się bardzo opłaca. Oni mają taką teorię, że u nich to jest taka lokomotywa, że oni pociągną Europę, ale chyba w dół, nie? I lobbyst, lobbyści i korumpowanie urzędników. Tam jakiegoś złapali z walizką, miał sześćset tysięcy euro i nie potrafił się wytłumaczyć i nie cofnęli mu immunitetu, nie? Nasza Ursula von der Leyen na S M S-a zamówiła za jakieś trzydzieści pięć miliardów euro po prostu w Pfizerze dawki i yy, nie, no, sąd stwierdził, że coś tam, coś tam, nie, ja nie mam żadnej odpowiedzialności. To takie, w tym jest dobra Unia. Jeżeli wy uważacie, że ci ludzie się zmienią, jeżeli wy uważacie, że Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej osadzona w Moskwie przez naszych y, niesamowitych przyjaciół, e, przepraszam, nie te czasy, że Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej osadzona w Brukseli, skierowana Z światłymi wskazówkami z Berlina po prostu się zmieni, to na głowę upadliście. Ja wam gwarantuję, że ja, moje otoczenie gniło w komunie piętnaście lat i nam zmieniali yy, urzędników, sekretarzy, wszystko i się wszystko zmieniło. Tylko się nie zmieniło to, że nie było na półkach towarów, pracowałeś ciężko, w soboty żeśmy pracowali, tydzień był chyba czterdziestopięciogodzinny albo pięćdziesięciogodzinny, czterdziestopięciogodzinny chyba był tydzień pracy i po prostu nic nie było na półkach. A teraz w sobotę nie pracujemy i półki macie pełne, trudno wybrać sobie coś, nie? Nie wiem, czy wy sobie wyobrażacie, jak wygląda sklep z pustymi półkami. Idziesz po coś banalnego, w wojsku to mi wydawali po prostu pastę do zębów, e, pastę do butów, bo tego było tak, że szedłeś do sklepu, na przykład potrzebowałeś buty wypastować, nie? I rozumiesz, taka była sytuacja, żebyś poszedł do sklepu, to nie wiadomo, czy pasta będzie. dwadzieścia pięć procent, że będzie, a siedemdziesiąt pięć procent, że nie będzie i wojsko by nie miało wypastowanych butów. Dlatego Polsko, wojsko z rozdzielnika dostawałeś. Szef rozdawał po prostu. Co miesiąc było takie coś, że miał taki, wiesz, sklepik darmowy i na początku, jak startowałem w komunie, to było jedna pasta do butów, jedna pasta do zębów, jedno mydło, jeleń, takie fajne, szare mydło było i z jeleniem było nabite taką pieczątką, takie kwadratowe, sentyment. Jakbym gdzieś zobaczył, to, to bym natychmiast je kupił, nie? Twarde, nie mydliło się i w ogóle obrzydliwe <laughs> i śmierdziało jakimś zdechłym kotem. I po prostu do tego nas doprowadziła Rada Wzajemna, Unia Europejska, yy, Moskiewska Unia Europejska nas do tego, yy, Europy Wschodniej nas tego doprowadziła i doprowadzi nas do tego, tego. W wyniku działania Unii Europejskiej mamy same problemy, gospodarka nasza walczy o klimat, wszyscy mają to gdzieś w koło, Chińczycy otwierają sobie kopalnie nową, co tydzień u nas się zamyka w Polsce głównie. Też kopalnie, żeby zrównoważyć te chińskie, to po prostu super. I wy, mówię wam tak, trzeba to wszystko wykopać i, i robić od nowa. Ja też bo, pracuję w starych budach, taki jestem, mam papę oparszywiałą, bo tam są y, bardzo, wiecie co, jak jest, powiem wam tak, że jakby stary budynek był, to ja myślę, że jeszcze szybciej, taniej zrobi, po prostu go wyburzyć do fundamentów i nowy, bo w tych starych budynkach bardzo ciężko się pracuje, po prostu bardzo ciężko się pracuje. Y, w nowym po prostu jest beton, wiercisz, kołek siedzi, a tutaj wiercisz, wypada i jeszcze ci cegła na łeb spadnie, bo wyjmiesz razem z kołkiem i tak dalej. Także moje zdanie jest następujące. Kolega, który znał się na niemieckim, to się nie zmieni, on się elektrykiem nie stanie. Unia Europejska, która niszczy gospodarkę Europy, próbując podtrzymać tą czarną dziurę gospodarki niemieckiej, się nie zmieni. Oni są specjalistami tylko od jednego. Tam nie znajdziesz gości, którzy uwolnią system, tak jak w Stanach jest na przykład zrobiony, proste zasady i to pobudza funkcjonowanie gospodarki. Nie. Tam jest jakiś dziwny system, który przypomina mi system komunistyczny, który wiadomo, że się zapadł, kolaps miał ekonomiczny. I ja nie wierzę, I nie słuchajcie żadnego wymiany, że Urszulę wymienią na kogoś innego i tak dalej. Tam urzędnicy zostaną, tam jest taki opór. Trump o tym mówił, że deep state, głęboki status, nie? Że po prostu prezydent się zmienia i nie mógł tego deep state'u na pierwszej kadencji. E, takie ciekawe zjawisko, że Trump na pierwszej kadencji miał dużo pomysłów i ten deep state, czyli ci ludzie, którzy w tych wszystkich urzędach siedzieli, oni mieli swój cholerny sposób działania i tam nie szło nic zmienić, nie? I następną, i przez to dużo reform mu się udało nie przepchnąć. Wziął ludzi, którzy po prostu byli związani bardziej z tymi ludźmi i oni wiedzą, że prezydent za cztery czy pięć lat się zmieni, a urzędnicy będą tam siedzieli dwadzieścia pięć lat do emerytury. I po co trzymać z prezydentem, lepiej z kolegami. I drugą kadencję, to mówię, Trump zrobił tak, że wszedł i do agencji takiej rozdaw-, rozdawnictwa U S A I D, nie? Która dwieście milionów dolarów przeznaczała na propagandę u nas za Bidena, nie? On wszedł, jego Musk zaczął pytać o jakieś dokumenty, oni dalej normalnie wstrzy-, kazał Trump wstrzymać wszelkie przelewy, oni dalej sobie realizowali przelewy, no to, no to ten, no to Musk kazał po prostu wspólnie z Trumpem, kazali wszystkim urzędnikom pozamykać komputery, tylko zostawili informatyków dostęp do systemu, dali im urlop, czyli zakaz wykonywania pracy i dobrali się do systemu, bo tamci nie chcieli im dać dostępu i jeszcze robili przelewy, chociaż było zabronione, to oni jeszcze dalej realizowali jakieś przelewy, po czym wygarnęli wszystkie te informacje, zapamiętali z systemu, zamknęli to w cholerę, ten Deep State, i on jakieś miliardy przetrawiał, nie? Na jakieś opery, yy, te, tęczowe opery gdzieś sfun-, sfinansował za kilkaset tysięcy dolarów, jakąś tęczową operę gdzieś w Irlandii, nie no? Żeby, yy, to, to jakieś dziwne rzeczy się działy. Zamknęli to, wyrzucili i widzicie, żeby Stany się załamały? Żeby tam się sufity im pospadały na głowę, albo żeby lotniskowce stanęły? Nie, nie wpłynęło to w żaden sposób. Także ja myślę, że ja jestem przekonany, że z Radą Wzajemnej Pomocy Gospodarczej z ruskimi trzeba było zerwać i po prostu wyrzucić ten system w cholerę i Unię Europejską uważam, że trzeba to zamknąć, wyrzucić, żeby tam nawet jeden z tych korupcyjnych gości, którzy wie, jak się to robi, jakie ma węzełki, jakie coś tam rzeczy, żeby po prostu nawet jeden nie pozostał. A powiem wam, jak korupcja wygląda. Kolega i samochodowy przykład będzie. Kolega taką sytuację miał, że jechał sobie spokojnie, wyprzedzał go jakiś samochód i tak na niego zjeżdżał, że y, chciał go wyprzedzić, no to wiesz, wyprzedzasz, przejeżdżasz do przodu i dystans musi być za tobą, ja na przykład robię z pięćdziesiąt metrów minimum, nie? I ten, i, i po prostu zaczął, i, i, i wyjeżdża przed niego, jedzie, a ten samochód wyjechał, zrównał się z nim, trochę przejechał i zaczął skręcać i go uderzył, po prostu szybko to zrobił i go uderzył w przód, tak lekko go trącił, nie? I on tak, po prostu w czasie i jedzie dalej bez niczego, nie? No i kolega tak mówi, co jest do pioruna, nie? Uderzył we mnie kierowca, wziął z boku, wyjechał, a tam pijana pani przed kółkiem, ale to parę promili, nie?
Parę promili i on, i on patrzy, ona jedzie nieprzytomnie, w ogóle trąbi na nią, ona nie ma kontaktu z otoczeniem, to już chyba na odcięciu była, nie? To się mówi, urwał jej się film, a ona dalej prowadzi pojazd, nie? I on, i powiem wam, na czym polega ta korupcja, te wzajemne węzełki, jakie się przenikają, to jest coś obrzydliwego i to niszczy kraje. Ci ludzie, którzy w tym uczestniczą, to oni jakby się ratują, są poza prawem i coś tego, ale te kraje po prostu upadają, nie? To było za komuny. To było to, co opowiadam. No i on tak patrzy, ona pijana jest, nie? Obiła mu samochód i on normalnie wziął i ją zaczął spychać, to znaczy stanął, bo ona była zagrożeniem, tam było jakieś skrzyżowanie, leciało za jakiś kilometr, było duże skrzyżowanie, nie, nie wiadomo było, co ta kobieta zrobi, nie? Wziął i on delikatnie samochód zepchał, bo tak bardziej ku przodowi, i zepchał ją po prostu do rowu, takiego łagodnego rowu i ona po prostu w tym rowie wylądowała, nie? No i jechała akurat jakaś policja i on tam zatrzymał czy coś takiego i ta policja zaczęła tego i tak dalej, nie? I mówi tak, on mówi wziąć ją na alkohol i oni tak patrzą na to, a tak pokiwali głowami, zobaczyli, ona się wygrzebała z samochodu całkiem pijana, coś tam wzięli, zadzwonili, nie? Wtedy komórki już były, czy tam przez radio, coś tego i, i oni mówią, dobrze, to yy, spisaliśmy tu już numery, my panu już dziękujemy. A on tak, a alkomat, a coś, bo on wiedział, że to w wypadku jakiś stłuczek czy coś, to się, policja zawsze ci daje alkomat, nie? Bo ten, kto jest pod wpływem alkoholu, to jest zawsze winny i tam bla, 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 nie? Coś tam <laughs> z ustawą. No i tego, i on tak popatrzył, że inne działanie i do kolegi jechali razem do pracy, do kolegi mówi, weź no tutaj świadków mi tu za niech przyjadą, nie? I te poszli gdzieś tam, czy ktoś ich za stopa zabrał i wrócili we dwa samochody. I ten mówi, nie, nie, my już do pana dziękujemy. A on mówi, ale ja proszę ją na alkomat. Oni ją wzięli na alkomat, nie? On patrzył, a tam dwa i cztery promila właśnie wybiło tak dosyć mocno, nie? Odcinka. No i ta taka kompletnie tego, nie? I przyjechali jego znajomi, a, a oni mówią, panu już dziękujemy, nie? I ci znajomi pojechali, to zaczęli się robić agresywnie, jak byli sam na sam w tą trójkę, czyli ten, ta pani, on i tego, nie? I on mówi, ale mnie na alkomat. Nie, nie ma takiej potrzeby, pan już jedzie, już pana nie potrzeby, mamy pana dane, już wszystko załatwimy. A on tak mówi, co jest do pioruna, dlaczego mnie nie wzięli na alkomat? No to jak nie wzięli do, na alkomat, to wszystko mogą przypisać. Mogą ten kwitek jemu przypisać, że on miał dwa cztery, ona nie. I ci znajomi przyjechali do niego samochodami, no był ogarnięty po prostu, nie każdy jest ogarnięty. No i ten, no i, i mówią tak, i on mówi, to proszę ten alkomat, nie? I, a ci przyszli i tak, o, i, o, to ładnie pijano i świadkowie, i to było ze sześć osiem osób, wiesz, bo się mówiło wtedy, że jeden policjant to jest jak sześciu ośmiu świadków, nie? Jego słowo, a to było, że były ze dwa samochody pełne, to było około osiem osób tam było i widzieli, że ona pijana, ona chodzi z całego samochodu. Jak się wkurzyli ci policjanci, ta ekipa przyjechała, a państwo tu czego chcą? Proszę odjeżdżać i coś takiego, nie? Strasznie się wkurzyli. On mówi, mnie na alkomat poproszę. Pani ile miała?
I, i tam, a jeden tak coś, yy, coś tak tego, patrzę, widać, że jest nieprzytomna, to widać, że już jest naprawdę w stanie upojenia alkoholowego, nie? I proszę alkomat, to mu podsunęli ten alkomat też zębami ściągnął. O, zero zero, widzicie? I tam ktoś z nim stał i się wyświetliło tak, psz, tam zaczęło mrugać, że zielone, pikła lampka, o zero zero, dobrze, no to, no to tego, numer i wszyscy sobie po prostu, i zrobili taką dokumentację świadkową w osiem osób. Wiecie, co się okazało? To żona prokuratora była. Także taki system znajomości, że ci znają i oni wiedzieli, ona nie przedstawiła się, że żona prokuratora. Zerknęli przez szybę ją od razu poznali, nie? Rozumiecie? I teraz, yy, czyli tak, oni pomogą żonie prokuratora, jego oskarżą, ty pójdziesz do więzienia, ale oni mają chody u prokuratora, uśmiechają się mile, on mówi, no słówko rzeknie komendantowi, żeby ich awansować, bo się przysłużyli, nie? I taki system to tworzenia tych węzełków, tych, yy, tych, o, my, wy go, ja wam o nim opowiadam, bo wy po prostu funkcjonalicie, funkcjonujecie w korporacjach, to tam na pewno jest taki, bo mi było trudno, ja się dopiero po latach dowiedziałem, że ja, w jakim systemie ja funkcjonowałem, kto z kim i dlaczego. A taki system, jeżeli to taki rak przeżera państwo, to to państwo jest bardzo słabe i po prostu o, państwo się skupia na tym, żeby nie działać dla dobra państwa, tylko jakby te wszystkie węzełki to działają na, dla tych ludzi. Ja miałem też kolegę takiego jednego, jeśli chodzi o sprawę sa- samochodową, że wojskowy miał wypadek ewidentnie z winy kogoś, miał jakiegoś pasażera autostopowicza czy kogoś i idzie do sądu i tamten chyba był pijany też właśnie i w niego uderzył. To znaczy on jechał po zewnętrznej, a ten jechał po wewnętrznej, był pijany i zaciągnął zakręt tak, że wyrzuciło go za... po prostu uderzył w jego samochód, nie? W jego samochód. Gdzie on jechał po swoim pasie, a tamten wypadł ze swojego pasa, wpadł naprzeciw, tylko to było ostry zakręt, wszyscy wolno jechali dziewięćdziesiąt stopni i tamten po prostu nie wyrobił, nie wykręcił czy coś. No i idzie do sądu i tak, on mówi, że jest wojskowy czy coś takiego i sprawy wojskowych rozpatrywały, z wojskowymi rozpatrywały sądy wojskowe. I on dostał wezwanie do normalnego sądu i poszedł do jakiegoś politycznego, ten zadzwonił coś tam, coś tam i on wchodzi na rozprawę sądową, nie? A tam normalnie szybciutka rozprawa i miał do niego, i szybciutka rozprawa po prostu y, się toczy, że on był pod coś alkoholu, jakieś coś i normalnie, że to on w niego uderzył, nie? Jego świadka nie było, czy coś takiego, jakby rozprawa w sądzie, on był zdezorientowany. Mówi, przepraszam, proszę o przerwę, bo źle się poczułem, czy coś takiego, dobrze, nie? Wziął komórkę, już wtedy były pierwsze i zadzwonił szybciutko i zaczął przeciągać sprawę, czy coś takiego i akurat szczęśliwie wkroczył na salę prokurator wojskowy w mundurze i mówi, jestem z prokuratury wojskowej, na podstawie takiej takiej przejmuję sprawę przed ogłoszeniem wyroku, bo oni chcieli szybciutko ogłosić wyrok, że on jest winny tej stłuczki, nie? A, a tamta osoba nie, jakieś papiery i ja przejmuję dokumentację. To myśl, to wiecie co, jakbyście widzieli tego sędziego, jak on był kurde wściekły, że musi tę sprawę oddać, bo prawdopodobnie ona była kupiona już, nie? I to jest bardzo źle wpływa, jeżeli ktoś daje jakieś coś, benefity sędziemu, a ta sprawa zostaje rozstrzygnięta niekorzyśnie, to ten sędzia bardzo upada. Nie? Także mówię, system Unii Europejskiej dla mnie jest przesiąknięty rakiem. Tam jacyś goście, którzy walizki ich przyłapali na, na lotnisku, że sześćset tysięcy euro nie wiadomo skąd mieli w siatce i to, to nie, nie tracą immunitetu. Nasi posłowie, którzy dali lajka w jakiejś sprawie, to im stracili immunitet. Także podziękował. Pozdrawiam serdecznie i tysiąc około siedemdziesiąt pięć do Exitu odliczamy dalej.